Panowie, jaką mąkę?
Ja wie pan co, mąka szymanowska będzie myślę dla pana tutaj najlepsza.
Ja bym tortówkę chyba wziął. No pszenna, no pszenna.
Pszenna to jest? Tak.
Proszek do pieczenia. Cukier waniliowy. Mamy mięso, jajka. A, dżem. Idę już.
W ramach przekupienia jednego jury powinniśmy kupić jedną setkę, żeby dodatkowe punkty zgarnąć. Dobre.
Ej, panowie, w ogóle wódka czysta, kurwa, ten.
Alkohol. No tak!
Tak!
Przystawka, wiesz co powinno być? Kieliszek w***ki, ogórek, chłopie kiszony, kiełbasa.
Idę po ogórki.
Kiełbasa, kiełbasa, kiełbasa. My z Amarem dobrze wiemy, co to jest polska wódka.
Dobra, dobra. Wszystko mamy. Skończyliśmy przed czasem 30 sekund.
Oni mają minutę później.
Oni...
A nic nie robię, idę tam, debilu.
Jo, wiem co chciałeś zrobić.
Co? Co?
Idź.
Że my tej szklanki nie mamy.
Jeszcze oni z kiełbasą tu powinien biec.
20 sekund.
Weź, bo jak on chce zostawić wózek i pobiec, ale on szponci, weź pilnuj wózka.
No nie no, ale...
Ej, szybko, szybko. Co? Chodź, bo się kończy czas.
8.
Wronek, chodź szybko!
Szybko, szybko.